Hej, witajcie, z tej strony Hipno, a to są moje podziękowania z okazji stu widzów. Tak, udało mi się zdobyć sto widzów, yeah! <laughs> Nie no, tak szczerze mówiąc to nawet nie wiem, nie wiem co powiedzieć zbytnio. Ehm, już jakieś chyba tydzień czy dwa tygodnie temu mi stuknęło to sto widzów, ale jakoś nie mogłem się zebrać, żeby nagrać ten materiał i wam podziękować za taką liczbę. Mam nadzieję, że cały czas moja liczba widzów będzie rosnąć i że nie będą wam się nudzić moje filmy. Postaram się też, żeby wprowadzać jakby jakieś nowości na kanale, a nie tylko ciągle to samo. No zobaczymy, co z tego będzie. Mam tonę pomysłów, także nie bójcie się o to. Jedyne, czego mi brakuje, no to jakby powiedzmy takiej motywacji, znaczy nie, może moty- nie, motywację mam, ale takie jakby e, czegoś takiego, co by mnie zmusiło, zmusiło może, e, żebym to wszystko zaczął realizować. E, tak czy inaczej, to nie są zwykłe podziękowania, dlatego iż mam dla was konkursik. Z okazji stu widzów mam dla was konkurs, e, w którym do wygrania jest gra Orcs Must Die. E, pierwsza część e, jest to e, w postaci, gra w postaci klucza na platformę Steam. E, oczywiście konto na Steamie większość prawdopodobnie z was ma, a jeśli nie, jest to e, darmowe do założenia, także nie ma problemu. E, widzicie zresztą w tle, od początku tego filmu widzicie w tle tam gameplay z Orcs Must Die e, i już się widzicie pewnie po tytule. E, także mam dla was właśnie jeden kluczyk do rozdania. Ja jakbym miał więcej widzów, to pewnie rozdawałbym więcej, ale że sto widzów, to wydaje mi się, że jakby szansa jeden na sto, no nie każdy też oczywiście weźmie udział, więc na, szansa pewnie na wygranie będzie dosyć duża, w zależności od tego, ile osób weźmie udział. A co trzeba zrobić? No nie wymagam od was zbyt wiele, wystarczy napisać komentarz. I to nawet nie, tylko, nie komentarz, w którym napiszecie, że biorę udział, tylko po prostu komentarz. Nie musicie nic tam uzasadniać. Oczywiście jeśli mi napiszecie, żebym, wiecie, coś bardzo okropnie niemiłego, zaczniecie mnie wyzywać i tak dalej, to zignoruję was, was jakby w konkursie. Wystarczy napisać cokolwiek, co wam się tam podoba, a jeśli ktoś nie wie, co napisać, to proszę napisać e, biorę udział w konkursie e, i tyle, albo e, nie wiem, no coś, coś takiego powiedzmy i macie szansę wtedy, ja będę losować e, całkowicie losowo, ja nie będę wybierać patrząc na, na nie wiem, na kanał, na, na, na nie wiem, na zachowanie, znaczy, no nie wiem, będę po prostu, to, to będzie losowo wybierane, także e, nie ma tutaj żadnych niesprawiedliwości. Na jakby na napisanie komentarza macie tydzień, czyli dzisiaj mamy sobotę i tydzień, już za tydzień w sobotę będą wyniki, w i będzie podana właśnie osoba, która otrzyma klucz. Tak, osoba automatycznie otrzyma klucz. I to będzie właściwie na tyle. Hmm. Czy coś jeszcze mam was, wam do powiedzenia? Chyba nie. Jeszcze raz wam bardzo dziękuję za sto widzów. Dosyć, dosyć szybko to poszło. Jestem bardzo zadowolony, że wam się podobają moje filmy i mam nadzieję, że dalej się wam będą podobać.
Tak czy inaczej, trzymajcie się, życzę wam powodzenia w konkursie, piszcie komentarz, żeby wziąć udział. No i na razie, hej, widzimy się w, w materiałach.